Do spełnienia norm na drążku jeszcze trochę brakuje. W takim razie dzisiaj dam Ci 5 wskazówek, które pomogą Ci zrealizować Twój cel. Czołem, ja jestem Remi i na co dzień spełniam się jako trener personalny specjalizujący się w treningu siłowym, treningu z ketlami oraz przygotowaniu kandydatów na testy do służb mundurowych. Temat podciągania był już wałkowany na tym kanale wielokrotnie przez filmy dla początkujących, które mówią o tym, jak dojść do pierwszych powtórzeń, przez plany treningowe zawierające codzienne podciąganie, aż po zaawansowane metody, które dadzą Ci 15, 20, a nawet więcej podciągnięć. Dzisiaj przedstawię Ci 5 wskazówek, które jeszcze nie zostały poruszone, ale moim zdaniem są dość istotne w tym temacie. Punkt numer 1, czyli masa ciała. Spójrz na kalisteników, bo to jest chyba najlepszy przykład mocnego podciągania. Są to drobni goście, którzy mają bardzo niską tkankę tłuszczową, ale sporo masy mięśniowej. Jeśli chodzi to o tłuszcz, to tak naprawdę on Ci nie da nic na drążku, jedynie może dać Ci zbędny balast.
Jeśli Twoja masa ciała jest za wysoka, zredukuj kilka kilogramów, może więcej, jeśli jesteś mocno zatłuszczony i sam zobacz, jak wraz z utratą masy ciała zyskujesz siłę na drążku. Na górze ekranu masz film dotyczący tego, jak ogarnąć swoje żywienie.
Punkt numer 2, czyli różnorodność. Mieszaj podczas swojego treningu różne rodzaje chwytów. Od podciągania pod chwytem po szeroki nachwyt przez kółka gimnastyczne. Na górze ekranu masz film, gdzie poruszyłem 10 rodzajów podciągania, więc spokojnie masz z czego wybierać. Pamiętaj tylko, żeby te wszelkie różne rodzaje podciągnięć wprowadzać daleko od docelowego terminu WF-u w takim ogólnym przygotowaniu fizycznym, natomiast w bezpośrednim przygotowaniu już na kilka miesięcy lub kilka tygodni przed korzystaj wyłącznie z docelowego rodzaju podciągania, jakie będziecie czekać na testach. Punkt numer 3, czyli prawidłowa technika. Od samego początku buduj prawidłowe nawyki podciągania na drążku, nawet jeśli dozwolony jest kipping albo wrzucanie samej brody na drążek.
Podciągaj się siłowo, drążkiem do klatki piersiowej w pełnym zakresie ruchu. Jeśli zbudujesz solidną podstawę i siłę, to dokładając tam element kippingu czy wrzucania brody, zyskasz sporo powtórzeń.
Kolejny podpunkt to wybór chwytu. I tutaj mamy troszkę kontrowersji, czy wybierać chwyt małpi, czy może chwyt pełny. Moim zdaniem, upraszczając temat, wybierz po prostu ten, który będziesz w stanie zrobić na testach więcej powtórzeń.
Przy słabszym chwycie małpi chwyt może być lepszym wyjściem, angażując mocniej plecy zamiast przedramion. Natomiast warto dopasować ten aspekt do siebie. Treningowo możesz używać obu, na testy wybierz ten skuteczniejszy.
I ostatnia kwestia, którą poruszymy, czyli microloading. Pamiętacie Dragon Ball i Goku, który trenował w obciążnikach na nadgarstki oraz stawy skokowe? Tutaj mamy zupełnie to samo. Trening z ciężarem podczepianym to jedno, natomiast takie obciążenie używamy tylko wtedy, kiedy podciągamy się jedynie z własną masą ciała.
Podczepiamy, zapominamy, że mamy to na sobie i trenujemy tak przez dany okres kilku tygodni. Po ściągnięciu sprawdzamy, ile daliśmy radę tą metodą wypracować. Do sprawdzenia.
Te 5 punktów, które przed chwilą przedstawiłem, może odmienić Twoje podciąganie na drążku, a tym samym powodzenie Twojej misji. Dlatego obejrzyj film raz jeszcze, wykorzystaj to na treningu i daj znać w komentarzu, ile aktualnie jesteś w stanie wykonać podciągań na drążku. Tyle na dzisiaj. Czołem.